Witajcie, przed Wami Geforce dwieście dziesięć, w tym przypadku w wydaniu od Gigabyte'a. Zapraszam do oglądania. Opowiem Wam jeszcze, w jaki sposób karta znalazła się u mnie. Kilka lat temu, gdy byłem jeszcze dzieciakiem i nie miałem aż tak mocnego komputera jak teraz, miałem komputer z Pentiumem cztery, którego mieliście okazję zobaczyć w poprzednim odcinku. Chciałem sobie wtedy zagrać w pewną grę, dokładnie nie pamiętam już jaką, ale gdy próbowałem odpalić, gra w ogóle nie włączała się. I powiedziałem o tym fakcie tacie. A że w komputerze była już trochę leciwa karta, to pojechałem wtedy z tatą do lokalnego sklepu komputerowego, gdzie za około sto dwadzieścia złotych tata kupił ten wytwór technologiczny zwanym GeForce'em dwieście dziesięć. Ja wtedy w takie popularne gry jak Minecraft czy C S nie grałem, więc dla mnie była wystarczająca. Niestety gra dalej nie działała, ale mniejsza z tym. Teraz Wam się pojawia pewnie pytanie, po co w ogóle sprzedawano takie karty? Odpowiedź jest bardzo prosta. Po prostu takie karty gó-, kupowali głównie ludzie, którzy nie posiadali Integry w komputerze, bo karta jest ogólnie słabsza nawet od intelowskiej Integry i miała na celu wyświetlać tylko pulpit bądź może jakąś przeglądarkę, a nie być stosowana do gier. Ale my dzisiaj się przekonamy, jak Geforce dwieście dziesięć poradzi sobie w grach. Zacznijmy od czegoś prostego, czyli Minecrafta. Minecraft na wersji jeden dziewiętnaście dwa oraz, e, e, na ośmiu chunkach chodzi od około dwudziestu pięciu klatek do nawet czterdziestu pięciu. W City Skylines tragedia. Na najniższych ustawieniach pod rozdzielczością tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem gra nie dobija nawet dziesięciu klatek, a co najwyżej osiem. Grand Theft Auto pięć na, na niższych ustawieniach i przy rozdzielczości osiemset na sześćset waha się tak od pięciu do dwudziestu klatek.
Po zjechaniu do przedziałki cztery na trzy klatki wahają się już od dziesięciu do nawet trzydziestu klatek w najlepszym przypadku. Teardowna nawet nie udało się przetestować na najniższych ustawieniach przy rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. The Sims cztery na rozdzielczości Full H D przy najniższych ustawieniach chodzi od trzydziestu do nawet siedemdziesięciu klatek w najlepszym przypadku. Zwykle jest to około od pięćdziesięciu czy nawet sześćdziesięciu. Need for Speed Most Wanted z dwa tysiące dwunastego roku na najniższych ustawieniach i rozdzielczości osiemset na sześćset yy, chodzi od piętnastu do dwudziestu klatek. Jeżeli chodzi o C S A, to nie wiem dlaczego nie ma klatkarzu gry, ale jak można zauważyć, nie jest to najpłynniejsze. Zwłaszcza że ustawiłem tutaj tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia na najniższych możliwych ustawieniach. Na pewno ta gra nie jest, na pewno ta gra w C S A na GeForce dwieście dziesięć nie jest komfortowa, no. O dziwo, karta miło mnie zaskoczyła w Minecrafcie i w Simsach cztery, ponieważ to te gry najlepiej sobie radziły pod tą kartą. W tych grach mogliśmy liczyć na rozgrywkę powyżej trzydziestu klatek, które jest uznawane za minimum płynności gry. Najgorzej w tym teście wypadł City Skylines, który nie dobijał nawet dziesięciu klatek, pomimo najniższych ustawień. Jestem świadom, że w tej grze mógłbym zbić jeszcze trochę rozdzielczość, ale wydaje mi się, że w tym przypadku wiele by to nie dało. Dla płynnej rozgrywki producent zaleca wyposażenie się w kartę minimum pokroju G T X sześćset sześćdziesiąt bądź Radeona H D siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt. O Teardownie nie będę nawet mówić, bo nawet na najniższych ustawieniach i na najniższej rozdzielczości, jakiej się dało, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia gra skraszowała. Musimy sobie też przypomnieć, że ta karta nie była stworzona do grania, a co najwyżej pokazywania tabelek w Excelu czy oglądanie YouTube'a. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!